I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils.
Dobra, moi drodzy, siemaneczko, siemaneczko. Jak widzicie, zaczynamy nasz tutaj piękny oto i dzionek. Zaraz sobie pójdziemy, pojeździmy na konikach. Wzięliśmy Santankę, Arielkę do jazdy. Pokażemy wam, co i jak to wygląda. Zaraz bierzemy się i czyścimy. Ja jeździł na Arielce, bo wiecie, jakoś tak wypada. Później będę jeździł na szamanie pewnie. A dla Natalii prowadzimy drugiego rumaka, czyli Santankę, która, jak wiecie, powinna być już w ciąży. Trzymajcie kciuki cały czas za tego konika naszego. Nie patrzcie, błoto nam wyschło mniej więcej i mogę wam powiedzieć już na tym filmiku. Moi drodzy, chyba będzie hala, wam powiem. Nie wiem, w którym miesiącu, czy przed wakacjami, czy po, ale będzie hala, zaraz zobaczycie. Co i jak. Podobnie umiejscowimy ją gdzieś tutaj, obok tego miejsca. Taki news. Gary rozwalił nogę i ledwo co chodzi. Tak wam powiem. Santi z Arielą też się coś biją. Kurde blade. Szafir szaleje, gdzie on tu pobiegł, moi drodzy. Gary go tu ściga. O! Jest i młody aż z wrażenia tu przybiegł, bo Jarosław go wyściga. Patrzcie, jak Gary kuleje. Aj, aj, aj. Szafir.
Zamiatałam szafir chodniki.
Jak ty to zrobiłeś, Szafir, że już tutaj jesteś? Młody znalazł ten.
To malutki wacika pokażę, jak działa.
Znalazł eleganckie dojście i... Co się, Szafir, będziesz pierdzielił, nie? Co się będziesz pierdzielił? Znasz wejście, to wchodzimy. Tak, jak się czujesz, że sprzątałaś chodniki? A Ariela tak. Zrobiła sobie z tego używanie. Szafir tutaj też nawiózł trochę błota. Super jest, Natalia?
Pięknie.
O, następna. Piękna sprawa, piękna sprawa. Jak się czujesz, Natalia? Daj nam jakieś wskazówki.
Trzeba wziąć szupelkę, taką zmiotkę i od nowa.
Natalia jest chora trochę i jest zła.
Humor. Ty na to, na jakim Mikołaj cały jeździ jazdę po pręgu?
Taki luźny?
Wirus przyszło przeziębienie.
No, możliwe. Trzeba będzie to wypikać, bo chyba nie można mówić tego słowa na tym.
Jakie?
Santi czyściutka. Zaczynamy, moi drodzy, czyszczenie. Bam!
Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summit in your teeth? Are there some aces up your sleeve?
Dobra, Mikołaj wsiada na konia, tam się siodła. Ja już siedzę na santanie, nagraliśmy nowego TikToka. Będzie znowu zabawny. Ostatnio mamy serię zabawnych TikToków. Jestem z nich mega dumna. Co? A my chyba będziemy jeździć to, co jest ułożone na placu. Czyli mamy jakieś trzy płaskie drągi i do tego jakiś taki drążek na podwyższeniu. Gdzie jest Mikołaj? Dobra. Mikołaj przed chwilą mało co się nie zabił ze schodkami. Śmiesznie. Elegancko wsiadł, delikatnie na swoją Arielę. A jak widzicie, u nas pierwszy dzień wiosny, bo nagrywamy to w pierwszym dniu wiosny, trochę pochmurny, bez wiosny.
Tak jest, moi drodzy. I co? Piszcie w komentarzu, czy wam się podobają takie vlogi. Będzie taki przeplatany vlożek z różnymi rzeczami. I co? Ja ruszam, będziemy ćwiczyć to, co mamy na treningach, bo jeździmy, to wam więcej może Natalia niech powie troszeczkę.
Tak jak Mikołaj mówił, my raczej nie robimy jakichś skomplikowanych ćwiczeń na treningach, raczej takie proste, bo dużo osób to jakoś komplikuje i w zasadzie ludzie się nie skupiają na przejeździe, nie na wykonaniu, tylko na przejeździe, tak jakby. Tego ja jestem fanką takich prostych linii, że jeden element dokładnie, perfekcyjnie, prawie żeby móc, a nie jakieś skomplikowane esy, floresy, żeby skupiać się, żeby to przejechać, a to nie mamy się skupiać, znaczy mamy się skupiać, żeby przejechać, tylko żeby to przejechać z jakimś takim uznaniem, nie? Dobra, ja na chwilę chyba też kończę, bo muszę sobie poprawić strzemiona, bo na weekendzie byliśmy w terenie i to mam bardzo krótkie, a to już mam swoje, bo wsiadałam, to musiałam ustalić sobie na swoje. I co? Zobaczymy się na reszcie jazdy.
I w ogóle wywaliło taką opryszczkę i sobie nakleiłem takiego plasterka fajnego, eleganckiego. My z Arielą jeździmy. Pewnie wiele osób się zastanawia, czemu Ariela. No niestety, dostałem takie lekkie zalecenie, żebym na niej jeździł, więc jeżdżę na Arielce. A dla nas to tylko plus, bo w sumie to wolimy mieć, może by kto pojedzie na zawody, wiecie, chcemy jechać, to lepiej jeździć na tych klaczach, jak dla nas, nie? Pokazywać te koniki w razie w, jakbyśmy chcieli kiedyś zaźrebiać czy coś, to już wiecie. Nie jest to na takiej zasadzie, że nieznany koń w ogóle, tylko wiemy mniej więcej, czy się opłaca tak naprawdę, czy się nie opłaca. To jest dużo, dużo bardziej takie rzetelne, bo co? Z Wałachów to dla nas nic. I wiecie, jak to jest. Natalia trochę złości się na mnie, mówi, że a po co mówiłeś, że będzie hala? Można było poczekać. No, ale ja już nie wytrzymałem presji społecznej, wam powiem. I musiałem wam to powiedzieć. Trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało. Pozdro. Malibu z plantą, coś tam robią. Natalia, jak się to nazywa?
Rymci cimci.
Rym cim cim ci. Planta też chce mieć dzieciaki. No nie wiem, nie wiem, no ale chyba jej nie zaźrebiamy. Jejku, Ariela dopiero zaczęła współpracować po jakichś 15 minutach, a Natalia mówi, że już kończy, ponieważ jej słabo, bo jest chora. No i tak to jest, jakoś dziwacznie. Dobra, a teraz Natalii dajemy kamerę i ona nagra mnie, jak ja jeżdżę. Pozdro.
I wanna be your vacuum cleaner, breathing in your dust. I wanna be a Ford Cortina. I will never rust. If you like your coffee hot, let me be your coffee pot. You call the shots, babe. I just wanna be your secret.
No i dobra, moi drodzy, jesteśmy sobie po jeździe. Natalia niestety, ale musiała ściągnąć swojego konika, ale najpierw ja. I co wam powiem? No ja z Arielą sobie pojeździliśmy, nie idzie nam to, strasznie nam to nie idzie dzisiaj. Jakoś Ariela się nie może skupić, ja się nie mogę skupić, w sensie powinienem jechać luźno, a ja jadę, jakbym był spięty fest i no nie wiem, nie mogę się zgrać. Jednak jak ktoś podpowiada z dołu, co robić i w ogóle, to jest dużo lepiej. Plus ja ćwiczę nad czym? Nad moimi barkami, które są
Ale chcecie zobaczyć coś śmiesznego?
fatalne. No to pokaż.
Ty na to, na jakim Mikołaj cały jeździ jazdę po pręgu?
Taki luźny?
Także nam nie szło, to jeździliśmy te proste rzeczy i taki jeden skoczek do filmiku zrobiłem w sumie, bo no, żeby był filmik, ale nie było w planach żadnego skakania. Bardziej chcemy jeździć po płaskim, żeby to doskonalić. Jakieś tam protipy znać i w ogóle, no trzeba jeździć dobrze po płaskim, żeby skakać. Daję telefon Natalii i ona z wami gada. I opowie wam swoją jazdę.
Dobra. <laughs> Moja jazda nie wyglądała za super, ponieważ odczułam przeziębienie i nie mam siły i nie mogłam dołożyć łydek i zeszłam, bo stwierdziłam, że to bez sensu. Trochę mi się też w głowie kołowało. No i tyle. No nie ma co opowiadać, bo w zasadzie postępowałam, troszkę pokłusowałam, nawet nie galopowałam dzisiaj, no bo no nie chcę mówić, że jestem obożnie chora czy coś, <laughs> ale czuję skutki przeziębienia. Chyba nawet słyszycie, że mam zatkany nos i cały czas kaszlę itp. No, my się chyba będziemy z Mikołajem powoli żegnać.
A ja wam powiem, że najgorszy tak naprawdę to jest bąbel, który cały czas nam zjada sprzęt tam z tyłu i
To jest bąbelek.
no to jest tragedia. Dobra, ja się z wami żegnam. Elo, mam nadzieję, że się podobało. Siemanko.